Ojcze, ja uwielbiam Ciebie na tym miejscu. Ja wywyższam Twoje potężne imię. Potężne imię, Jeszua. Ja wywyższam Twoje imię na tym miejscu. Ja ogłaszam Boży porządek na tym miejscu. Ja ogłaszam Boże panowanie. Panowanie Jezusa Chrystusa na tym miejscu tutaj, teraz. Ja ustanawiam, że ludzie, którzy tutaj przechodzą, zatrzymują się. Ci, którzy łakną, ci, którzy pragną i szukają Ciebie, zatrzymują się i słuchają słów prawdy i są przekonywani o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. Ja ustanawiam to teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Witaj, przechodniu. Nazywam się Katarzyna Grodzka. Jestem dzisiaj tutaj, aby opowiedzieć Ci o żywym Bogu, aby opowiedzieć Ci o tym, jak możesz pojednać się z Bogiem tutaj na ziemi, jeszcze za tego życia, tutaj. Kochani, ja ponad 25 lat mojego życia tkwiłam w systemie religijnym. Ja, kochani, myślałam, że zasłużę sobie na zbawienie. Myślałam, że są jacyś pośrednicy. Myślałam, że muszę uczestniczyć w sakramentach, różnych nabożeństwach, że to gdzieś przyczyni się do tego, że Bóg na mnie spojrzy łaskawym okiem. Prawda o mnie była taka, że nie znałam Jezusa Chrystusa osobiście. Prawda o mnie była taka, że szłam prostą drogą do piekła. Prawda moja o mnie była taka, że byłam martwa duchowo i nie wiedziałam, dokąd idę po śmierci. Ale wszystko się zmieniło. Pewnego pięknego dnia Bóg odpowiedział na moje wezwanie. W swoim pokoju zawołałam do Niego osobiście. Osobiście, nie przez religijną formułkę. Zawołałam osobiście, że chcę Go znać takim, jakim jest naprawdę. Nie takim, jaki przedstawiała Jego religia, ale takim, jaki jest naprawdę. I kochani, po raz pierwszy Bóg odpowiedział. Głoszona mi była pełna Ewangelia. Głoszona mi była pełna Ewangelia o Jezusie Chrystusie, który poniósł każdy mój grzech, który rozchorował się każdą moją chorobą, który pokonał śmierć raz na zawsze.
Który zmartwychwstał prawdziwie w ciele. Kiedyś dla mnie Jezus był kimś takim odległym.
Jedną rzecz bym tylko powiedział, jeśli można. Jest?
Chciałam Go poznać, ale był mega odległy.
Problem polega na tym, że ty się skupiasz nie na Jezusie, ale na czymś, co jest półproduktem, a różaniec jest jakimś
Mega odległy. I wtedy, kiedy usłyszałam słowa pełnej Ewangelii, moje serce
To nie jest półprodukt.
półproduktem, który...
Jesteście w błędzie, mówię wam.
zadrżało, rozpoznało głos Boga do
W tym momencie popełniacie błąd i grzeszycie.
Ale ja nie walczę z tobą, bo ja wiem, kogo znam.
mnie. Rozpoznało, że tak naprawdę Go nie znam.
Ja znam swoją miłość do Jezusa. Jak kochasz swoją żonę, to wiesz, co czujesz, nie?
Tak
A ja
Tak, ale
naprawdę nie
kocham Jezusa.
Pan Jezus tak.
wiem, dokąd idę.
Ale Pan Jezus dał nam po to swoją matkę rodzicielkę, żebyśmy my ją tak samo, on ją po to wywyższył.
Ale ja uwierzyłam w swoim sercu, że On to zrobił dla mnie, że Jezus Chrystus
Ona się niczym od ciebie nie różniła. Była zwykłym
Tak.
umarł za mnie, poniósł
grzesznikiem i wiesz, co ona powiedziała? Jest napisane w piśmie.
Ale ona jest,
moją karę, moją
Mój Pan i Zbawiciel powiedziała.
ale my nie samym Słowem
winę
Zbawiciel.
Bożym żyjemy.
i On pojednał mnie z Bogiem.
Zbawiciel powiedziała. Ona potrzebowała Zbawiciela.
To On zmartwychwstał
Zrozum to.
Ona tak.
prawdziwie w ciele.
Dobra, słuchajcie.
I kochani, ja uwierzyłam i wyznałam Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. Na pułapie swojego serca to zrobiłam. Prostym aktem wiary, prostym aktem decyzji w dzieło krzyża i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. I to wydarzenie, moje nowe narodzenie, zmieniło bieg mojego życia. Dzisiaj wypełniona jestem Duchem Świętym. Dzisiaj wiem, kim jestem. Dzisiaj mam pewność zbawienia. Dzisiaj doświadczam wolności.
Bardzo się denerwował, nie?
Doświadczam wolności. Dzisiaj nie choruję. Nie chodzę do lekarzy. Dzisiaj mam społeczność z moim Bogiem. Moim Bogiem. I kochani, jestem tutaj, aby ogłosić Ci pełną Ewangelię, aby spadły łuski z Twoich oczu, abyś dzisiaj prawdziwie i realnie w swoim duchu pojednał się z żywą osobą, z żywym Jezusem Chrystusem. Jest jedyna droga, aby wejść do Bożego Królestwa. Musisz narodzić się na nowo. Musisz ustanowić, uwierzyć i ustanowić Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. Tak mówi Słowo Boże. A Słowo Boże to Bóg. Tak mówi Bóg. I dzisiaj może być Twój dzień zbawienia. Dzisiaj możesz realnie pojednać się z Bogiem przez Twoją prostą wiarę, przez Twoją decyzję serca. Nie czekaj do jutra, bo jutra może nie być. Jutra może nie być. Liczy się dzisiaj. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Bóg jest Bogiem dzisiaj. Jeżeli dzisiaj, kiedy wrócisz do domu, Staniesz przed Bogiem w szczerości swojego serca i spokutujesz za to, że żyłeś bez Niego. Nieważne, co robiłeś w życiu, żyłeś bez Niego. I dzisiaj uwierzysz w sercu swoim, że Jezus Chrystus poniósł należną Tobie karę i prawdziwie wstał z martwych. Ustanowisz Go swoim Panem i Zbawicielem. Zbawiony będziesz. Zbawiony będziesz. Gwarantuję Ci to, bo jestem dzisiaj świadkiem Jezusa Chrystusa. Jestem świadkiem tego, co On czyni w moim życiu. Jestem mega wdzięczna Jezusowi, że wyrwał mnie z ciemności i z ręki diabła, że dzisiaj mogę mieć z Nim relację, że dzisiaj wiem, dokąd idę i że dzisiaj mogę głosić Ci pełną Ewangelię. Więc nie zatwardzaj swojego serca na to, co słyszysz. Nie zatwardzaj swojego serca, ale jeszcze dzisiaj wezwij imienia Jezus nad swoim życiem. Dzisiaj, dzisiaj. Dzisiaj możesz doświadczyć wolności, prawdziwego wyswobodzenia. Bo gdzie Duch Pana, tam wolność. Gdzie Duch Jezusa, tam wolność. Dzisiaj możesz narodzić się nowego życia, do nowego życia. Możesz mieć społeczność z Bogiem tutaj na ziemi. Tutaj na ziemi. Możesz dzięki ofierze Jezusa Chrystusa mieć zwycięskie życie. Mieć życie w obfitości. Mieć życie w zdrowiu i w pełnym zaopatrzeniu. Możesz mieć dzisiaj pokój z Bogiem. Możesz dzisiaj mieć pokój z Bogiem. I od Ciebie zależy. Od Ciebie zależy, co wybierzesz. Pragnę, abyś dzisiaj oddał życie Jezusowi. Abyś dzisiaj narodził się na nowo. Abyśmy się po śmierci spotkali w niebie. Tego pragnę dla Ciebie. A jeżeli chorujesz, zmagasz się z jakąś chorobą, to możesz dzisiaj podejść śmiało do mnie. A ja w imieniu Jezusa zgromię tą chorobę i będziesz w pełni uzdrowiony. W pełni. Jeśli myślisz, że nie masz wiary, to chcę Ci powiedzieć, że Bóg wyposażył Cię w ziarno wiary, jak tutaj się pojawiłeś. A jeżeli jeszcze w to nie wierzysz, to możesz polegać na mojej wierze. I ja dzisiaj Cię uzdrowię. Dzisiaj Cię uwolnię. W imieniu Jezusa. Jeżeli chcesz, przyjdź. Amen.